Czołem Wielkiej Polsce! Moi drodzy, przez wiele lat, odkąd środowiska narodowe i patriotyczne na nowo przywróciły Polsce pamięć o żołnierzach wyklętych, różne środowiska cały czas wypominały nam, że po co żyjemy historią, że historia się zakończyła, że nie ma sensu cały czas odwoływać się do bohaterskich czynów naszych Polaków, naszych rodaków. Dzisiaj wiemy, że historia nigdy się nie kończy. Dzisiaj wiemy, że zło nie śpi. Dzięki tradycji żołnierzy wyklętych my dzisiaj i jutro i już zawsze musimy stać z bronią u nogi. Musimy być cały czas przygotowani na to, co przyniesie nam historia. Kombatanci, jak słyszeliście przed chwilą, również o tym pamiętają i zdają sobie sprawę tak samo jak my, że już nigdy nie może powtórzyć się to, co w naszej historii się powtarzało. Dzisiaj za politykę biorą się osoby, które plują na mundur Polski. Z czasem niedawno różne środowiska, nie będę wymieniał może z nas, żeby spuścić na to zasłonę milczenia, pluły na mundur strażników granicznych, pluły na mundur żołnierzy. Nazywali ich i dzisiaj nazywają rasistami i mordercami. Też dzisiaj różne środowiska polityczne mówią, że gdy tylko taka sytuacja jak na Ukrainie będzie w Polsce, to one się zawijają, to one wsiadają w samochód i jadą do Niemiec, bo i dla nich Polska to nie jest coś, o co warto walczyć. Dla nich Polska to jedynie partia polityczna, która jest u władzy. My wiemy, że za Polskę warto oddać wszystko. My wiemy i musimy o tym wszystkim przypominać, również dzisiaj, szczególnie dzisiaj, w Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych, bo to są osoby, które dały nam przykład i my jesteśmy im winni wszystko. I my musimy odpowiedzieć na ten przykład. Musimy być godni tego, co oni, co oni zrobili. Musimy być godni każdej kropli łzy, każdej kropli krwi, którą przelali. Mam nadzieję, że ten dzień pamięci żołnierzy wyklętych, parafrazując, nie skończy się tylko dzisiaj. Że będziemy go przeżywać każdego dnia, co roku. Że będziemy każdego dnia pamiętali o tym, jak ważne jest działanie dla Polski. Niepodległość została wywalczona, ale nie jest nam dana na zawsze. Musimy ją każdego dnia pielęgnować, musimy nią dla każde, każdego dnia o nią pracować. Dlatego z, tej, z tego miejsca zachęcam, abyście zwrócili się do organizatorów, do Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, do Ruchu Narodowego, do Młodzieży Wszechpolskiej, do O N R-u, Do wszystkich środowisk narodowych, które również przyjechały dzisiaj do Lublina z wielu miast Polski, możecie sobie sprawdzić, tutaj przeczytać na banerach. Wstępujcie do organizacji narodowych. Razem z nami budujcie wielką Polskę. Razem możemy wszystko. Tak jak dzisiaj żołnierze i naród ukraiński pokazują, że wszystko można zrobić. Tak i my zrobimy wszystko, aby to się w Polsce nigdy nie stało. Dziękuję. Czołem Wielkiej Polsce!